Rozmowa poranka.
Pierwszym gościem poranka Siódma9 jest Tomasz Żółciak z Dziennika Gazety Prawnej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To zacznijmy od tych domniemanych maili, kolejna odsłona tak zwanej afery mailowej. Czy tym razem ta korespondencja Michała Dworczyka z Mateuszem Morawieckim dotycząca Trybunału Konstytucyjnego ma większy kaliber niż poprzednie wycieki?
Ja od początku, kiedy ten wyciek się pojawił i odkąd pojawiły się kolejne odniesienia, czy to prezes Trybunału Konstytucyjnego, czy przedstawicieli rządu, cały czas tkwię w tym przekonaniu, że z tej całej serii wycieków, które do tej pory mogliśmy obserwować, mniej lub bardziej, no teraz trochę mniej, bo przecież ABW zablokowała co do zasady dostęp do tej strony, na której te treści są publikowane, tylko nieliczni mają ten przywilej, że tak powiem, żeby to oglądać. Uważam, że to jest sprawa o takim największym ciężarze gatunkowym, bo do tej pory rzeczywiście obserwowaliśmy głównie takie wewnętrzne ustalenia, ustalenie jakiejś taktyki, czy to na kampanię, takie często PR-owe, kogo odsyłamy do mediów, co mają mówić, jakieś wewnętrzne sprawy, wujku załatw posadę komuś i tak dalej, i tak dalej.
Jakieś PR-owe sprawy często. Mhm.
I to są takie rzeczy, które właściwie można przypisać każdej ekipie rządowej, podejrzewam. To znaczy każdy ma jakiegoś trupa w szafie i on nie zawsze ujrzy światło dzienne, natomiast zdajemy sobie sprawę, jak się potrafi robić politykę i myślę, że nie tylko w Polsce. Natomiast tutaj dotykamy sprawy fundamentalnej. I oczywiście no, cały czas poruszamy się w takich oparach tego, czy mamy do czynienia z prawdziwym materiałem, czy nie, z prawdziwą korespondencją. No, ja uważam, że w momencie, kiedy nie słyszymy ani potwierdzenia takiego oficjalnego, ani twardego dementi, ani wskazania, co w tym mailu jest prawdziwe lub nieprawdziwe, a wręcz przeciwnie, no mieliśmy przecież przypadki, kiedy to politycy obozu PiS potwierdzali autentyczność tych maili, tak? Tak jak Jacek Sasin, czy Patryk Jaki, czy inne osoby wymienione, czy będące bohaterami tej korespondencji. No, dlaczego mam nie przypuszczać, że mamy do czynienia z autentycznym mailem? I jeżeli tak, no to on jest niepokojący, ponieważ Wbrew temu, co się powszechnie mówi, z samej treści tego konkretnego maila nie możemy wysnuć wniosku, że ustalano tam treść szykowanych wówczas orzeczeń do tych trzech spraw. Natomiast możemy już przynajmniej zadawać pytania, czy informacje o tym, jaki sędzia jest przypisany do danej sprawy, a przede wszystkim, że sprawa jest odroczona momentami wiadomo na kiedy, no to pytanie, czy to była wiedza, którą Michał Dworczyk zdobył podczas tego spotkania domniemanego z panią prezes i poinformował o tym premiera, czy może to było celem i no, takim ostatecznym efektem tego spotkania, że ustalono, że to będzie odroczone na taki i taki termin, ponieważ widać, wiemy to też po treści tego maila, że to są sprawy, które potencjalnie generowały bardzo, bardzo duże koszty dla budżetu i już samo odroczenie tych spraw zmienia zasady gry.
A czy ta sprawa, ten kolejny wyciek zagraża pozycji Michała Dworczyka, który jak zaczęła się afera, tak zwana afera mailowa, trochę nam zniknął z pola medialnego widzenia, ale później, kiedy wybuchła wojna na Ukrainie, po rosyjskiej napaści na Ukrainę, znów był aktywny, bo znów działał.
Ja myślę, że zagraża jego pozycji pod kątem tego, że szefowanie kancelarii premiera, czyli funkcja, którą obecnie teraz pełni, to jest maksimum jego możliwości, przynajmniej na ten czas, w tej kadencji, być może jeszcze później. Ponieważ ta sprawa, no, co rusz dokłada tych kamieni do plecaka, który dźwiga Michał Dworczyk, a jak ma się taki coraz bardziej obciążony plecak, to coraz trudniej się wspinać na szczyt. Więc nie wydaje mi się, żeby miał tutaj aż taką perspektywę robienia politycznej kariery, ale nie wykluczam, że ten okres minie i część tego balastu uda mu się zrzucić i zostanie rzucony na inny odcinek polskiej państwowości. Jeżeli PiS będzie w trzeciej kadencji, to o tym decydował, to myślę, że nie zapomni zasług Michała Dworczyka. Trzeba oddać, że Michał Dworczyk też ma sporo sukcesów na swoim koncie, o których zapominać nie można. Tak jak zorganizowanie tego systemu szczepień przeciwko COVID. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli już mówić o dymisji, to były co najmniej dwa takie momenty, kiedy można było o tym w ogóle myśleć. Czyli pierwszy moment to było właściwie na początku tej całej afery mailowej, z powołaniem się na to, że no, nie doceniono jakby aspektów bezpieczeństwa funkcjonowania państwa, że to jest po prostu taki błąd, i który nie powinien się nikomu zdarzyć i w związku z tym jedyną opcją jest dymisja. Ale to nie nastąpiło. I im dłużej szef KPRM trwał na swoim stanowisku, tym bardziej stawało się jasne, że jego dymisja byłaby takim już frontalnym przyznaniem się do porażki, do błędu. No i też de facto w momencie, kiedy rząd przyjął taką, a nie inną strategię komunikacyjną, czyli nie komunikujemy działań służb wywiadowczych innych państw, no to pytanie, czy to nie byłoby odebrane jako przyznanie się, że ta korespondencja jest po prostu prawdziwa od A do Z. I drugi taki moment, kiedy można było myśleć o dymisji, czy właśnie przesunięciu Michała Dworczyka w inne miejsce, było zakończenie procesu szczepień Polaków. Wtedy moim zdaniem było takie okienko, żeby powiedzieć, że Michał Dworczyk dowiózł bardzo ważny historyczny projekt, udało się, Polacy są zaszczepieni, każdy, kto chciał, przyjął dawkę, mało tego, można było w pewnym momencie wybrać, jaki preparat chcemy przyjąć i tak dalej, i tak dalej. I że w związku z tym, że ten projekt został zamknięty, Michał Dworczyk chce sprawdzić się w innych miejscach, poszukać nowych wyzwań i że w związku z tym premier nie będzie mu stawał na drodze ku jego szczęściu, więc to był potencjalnie drugi moment, żeby pomyśleć o tym, żeby gdzieś Michała Dworczyka nawet nie tyle schować, co właśnie przesunąć może na takie stanowisko mniej eksponowane medialnie. Ale to też nie nastąpiło, więc wydaje mi się, że założenie jest takie, że przynajmniej do końca tej kadencji nie zmieni się nic. No chyba że naprawdę w tych mailach wyszłoby coś tak kompromitującego, że no, zbulwersowałoby opinię publiczną, bo to jest największy paradoks tej obecnej sytuacji, że w normalnej sytuacji taka korespondencja mailowa no, potrafiłaby obalać rządy, a myślę, że tutaj to jest traktowane jako kolejny taki element układanki, która stanowi taki całościowy obraz, co krytycy obecnego Trybunału Konstytucyjnego sądzą o tej instytucji. Mało kto jest zdziwiony, ale jest to pewne potwierdzenie dla tej grupy osób właśnie tych zarzutów kierowanych w stronę Julii Przyłębskiej i kierowanego przez nią Trybunału czy gremium.
Powiedzmy teraz o wczorajszym bardzo ciekawym sondażu w twojej gazecie. Zapytaliście, kto odpowiada za tak wysoką inflację. No więc kto i czy te odpowiedzi pokrywają się z linią sympatii politycznych?
Tak, chcieliśmy w tym sondażu przede wszystkim dowiedzieć się, jak ludzie są przekonani do tak zwanej putinflacji, bo przecież za każdym razem, kiedy jest mowa o tym, kto lub co jest winne tak wysokiej inflacji i temu tempu, w jakim przyrasta, no mówi się, że strona rządowa mówi, że jest to w większości importowana inflacja. Oczywiście do pewnego stopnia to jest absolutnie prawda, z tym, że no pytanie, czy dyskusja dotyczy tego, w jakim stopniu rzeczywiście to jest importowana inflacja. I my o to zapytaliśmy i respondenci są podzieleni, to znaczy to nie jest tak, że całkowicie kupili tę opowieść, bo jednak 1/3 z listy, którą proponowaliśmy jako wskazanie właśnie spośród niej jednego powodu tej sytuacji, to 1/3 respondentów wskazała rzeczywiście na wzrost cen energii i paliw w związku z wojną w Ukrainie, ale kolejna 1/3 wskazała na politykę rządu. I myślę, że to może być lekko kłopotliwe dla gabinetu Mateusza Morawieckiego. Natomiast na kolejnym miejscu, i tutaj już jest wyraźny dystans, bo to jest 14% wskazań, było na skutki pandemii COVID i sposób zarządzania nią. Więc widać, że Polacy nie są przekonani do żadnej wersji w taki sposób doktryniarski i nie są przekonani co do tego, że jest jakaś siła polityczna, która skutecznie, szybko, efektywnie sobie z tym poradzi, bo to było drugie pytanie, które zadaliśmy.
No właśnie, bo zapytaliście, która partia najlepiej poradzi sobie z inflacją i to jest bardzo mała wiara ludzi w działania polityków.
Tak, no okazało się, że tutaj największym poparciem kieruje się partia, która nazywa się po prostu Żadna. I myślę, że to jest partia, która ma bardzo duże szanse wyborcze w związku z tym, bo na nią to, że żadna partia nie jest w stanie sobie poradzić w taki dobry sposób z tą sytuacją, wskazało też blisko 1/3 ankietowanych. Na PiS wskazało no, mniej więcej co piąty badany, więc to jest dla PiSu dobra informacja, że wskazuje się na nich jako pierwszych w tym peletonie. Niemniej 20% niecałe to nie jest jakiś spektakularny wynik, tak mi się wydaje. Z drugiej strony no, Koalicja Obywatelska, największy konkurent PiSu, ma tylko 10% wskazań, a reszta ugrupowań opozycyjnych to jest już taki absolutny plankton sondażowy, to są wskazania po kilka procent. I co warte podkreślenia, mi się wydaje, Blisko 20% respondentów nie wie, na kogo wskazać. Znaczy to jest co innego niż wskazanie, że żadna partia sobie z tym nie poradzi. Natomiast mówienie, że nie wiem, trudno powiedzieć, to jest takie no, przyznanie, że no, nie widzę, nie orientuję się, jestem może w takiej, często się mówi przy okazji sondażów, że takie osoby są w poczekalni, czyli rozglądają się i jeszcze może dopuszczają do myśli to, że jest gdzieś taka siła polityczna, która znajdzie to remedium, to złote remedium na tę sytuację. Niemniej do tej pory te propozycje, z którymi wychodzi PiS i z którymi gdzieś tam punktowo wychodzi opozycja, no do tej pory nie przekonały i być może cały czas czekają właśnie na to, co się jeszcze wydarzy.
Mieliśmy w weekend wystąpienia liderów, ale jak skomentował u was profesor Antoni Dudek, nikt nie podniósł, że walka z inflacją to lata zaciskania pasa. Donald Tusk mówił, że skończy się PiS, skończy się drożyzna, ale jak widać też chociażby po tym sondażu u was, nie przekonuje to ludzi, że to wszystko jest takie proste.
No, to prawda, chociaż wydaje mi się, że nie wiem, czy wczoraj na spotkaniu z ludźmi, z obywatelami prezydent Duda nie nawoływał, czy nie, tak nie przekonywał, żebyśmy no trochę zacisnęli pasa, zagryźli zęby i jakoś przeczekali tę sytuację.
Tylko prezydent już nie startuje w wyborach.
Więc to nosi już taki symptom czy element właśnie tego, że to jest sprawa, która zostanie z nami na długo, ale absolutnie masz rację, prezydent jest trochę poza tym kwantyfikatorem politycznym, bo on już jest w drugiej kadencji, on gra trochę już na siebie bardziej i on może sobie pozwolić na trochę inne wypowiedzi. Natomiast no rzeczywiście to nie jest tak, że teraz mamy jakiś wysyp propozycji, które są opatrzone takim komentarzem, że no jak to wdrożymy, to w przyszłym roku inflacji nie będzie. No, nikt nie jest chyba na tyle zwariowany, żeby takie propozycje składać. Na razie wszyscy wyczekują tej gwiazdki na niebie w postaci inflacyjnego piku. Ja wiem, że to brzmi może tak mało intuicyjnie, że jak to, że każdy wypatruje tego szczytu inflacji, ale tak, no, bo szczyt ma to do siebie, że nie ma nic wyżej ponad nim i wtedy zacznie się ta perspektywa schodzenia z tej inflacji. I tutaj niestety no, takie zjawiska ekonomiczne mają to do siebie, że one potrafią bardzo mocno i bardzo w szybkim tempie się wspinać, a potem ten proces schodzenia z tego szczytu jest długotrwały i poza tym nie do końca pewny, bo ja nie wierzę, że te ceny spadną do poziomu sprzed tej zwyżki cenowej, którą obserwujemy, bo jednak to się zazwyczaj lubi zatrzymywać na poziomie wyższym. No, rosną też płace, mieliśmy wzrost gospodarczy, on cały czas gdzieś tam jest, więc nie spodziewajmy się, że te ceny spadną do takiego poziomu, jaki obserwowaliśmy jeszcze rok czy 2 lata temu. I na razie ten pik inflacyjny przewiduje się, że może to będzie w sierpniu, może to będzie w czwartym kwartale i w okolicach 16%. To są takie, nazwijmy to, realistyczne prognozy. Pesymiści mówią o dwójce z przodu, że być może to będzie jakieś 20 parę procent. No zobaczymy. No miejmy nadzieję, że ten pik jest rzeczywiście już bliżej jak dalej. Pewne wydarzenia, które mają miejsce czy to na rynku paliw, czy na rynku innych surowców, no, pozwalają sądzić, że rzeczywiście będziemy mieli takie trochę schłodzenie tej sytuacji już niebawem i być może to niedługo jakoś odczujemy też w swoich portfelach i tego sobie i nam wszystkim życzę.
Oczekiwanie na szczyt inflacji, oczekiwanie na posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej też. Kredytobiorcy szczególnie na to czekają z pewnym drżeniem. Tomasz Żółciak z Dziennika Gazety Prawnej był pierwszym gościem poranka. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
7:09. Rozmowa poranka.